Semir, do tej pory eliminacje do Mistrzostw Europy dla Bośni i Hercegowiny nie są zbyt udane.
No nie są. Mamy 2 punkty z 4 meczów i cała nacja i piłkarze też nie są zadowoleni, dlatego wczoraj też selekcjoner zrezygnował. No, ciężka sytuacja, ale mi się wydaje, że jeszcze możemy wywalczyć chociaż to trzecie miejsce do barażu i spróbować tak do mistrzostw wejść.
Właśnie pierwsze konsekwencje już zostały wyciągnięte, tak? Rezygnacja trenera. Jak zostało to odebrane w Bośni? O jakich kandydatach przyszłych się mówi?
No, wszyscy już przed tym meczem z Izraelem mówili, że może być tak, że się stanie tak, że selekcjonera zmienią, bo słabe wyniki miał. I no, tam mówią parę nazwisk, jak Sergiej Barbarez, który był piłkarzem kiedyś, też Robert Prosineczki. To, co ja wiem, co czytałem w gazetach, ale zobaczymy jeszcze, myślę, przez parę dni wszystko będzie wiadomo.
A jak myślisz, z czego wynika ta słabsza dyspozycja Bośni? Bo komentarze